Cześć, siemanko, witajcie, witam was w kolejnym vlogu. Oczywiście z Julianem, jak i z Hubertem. Jak widzicie, tutaj kolejna przyczepa do rozładunku. Chłopaki świetnie sobie dali radę beze mnie. Dzisiaj miały być, mieliśmy jechać dokończyć te pszenżyto, ale niestety zaczęło padać. Miejmy nadzieję, że to minie. Ale tak czy siak zaraz sobie przygotujemy kombajn, wydmuchamy, nasmarujemy. I co? Tyle tego owsa jest. Więc nie jest źle. Dwie przyczepy namucone, tak jak widzieliście w poprzednim vlogu. No i co? My zaraz się bierzemy za dmuchanie kombajnu, więc coś tam wam nagramy. No i witam was w dalszej części. Jak widzicie, bizon już chodzi. Chłopaczki montują belkę. <laughs>
Tak, umilną.
Dobra, daj to. No i podjeżdżaj pod przyczepę. Mamy godzinkę za 25. Ale decyzja padła. Dzisiaj ładne słoneczko. Decyzja padła, że po prostu jedziemy kosić te pszenżyto. <laughs> Jedziemy kosić pszenżyto. Przyczepa w miarę wydmuchana. Jeszcze wieczorem ma przyjechać Adrian prasować, więc ogólnie dzisiaj wam nagrywam dwa vlogi, bo ten jest z koszenia pszenżyta i pewnie z rozładunku będzie, a drugiego vloga wam nagrywaliśmy z prac pożniwnych. Jeszcze i tak nie do końca, bo jeszcze właśnie prasowanie wam będę musiał dograć, no ale mówię, to wszystko osobne odcinki. Jeszcze po mikrofalówki pójdziemy, nie? O, powoli, powoli, Mariusz. Dawaj, dawaj. Nie?
I właśnie on też się pomylił teraz.
<laughs> Tak.
O co chodzi? Nie te pedały.
<laughs> Co? Nie można tak mówić.
Te, na przyciski.
Dobra, wyjedź. Polecicie piersi, ale to chodźcie jeszcze do domu, pobierzemy to, co mamy wziąć. I tyle. Dawaj, dawaj, łam się, łam się, łam się. Zobaczymy, jako na ząb jest naprawdę chrupkie, że niektóre to ciężko jest przegryźć, więc zobaczymy, jak to będzie. Dobra, stój. Zobaczymy, jak to będzie sypać i czy to się nadaje w ogóle do koszenia. Myślę, że tak. Jeśli dzisiaj właśnie skosimy pszenżyto, Adrian wieczorem przyjedzie sprasować. I co, zostanie tylko jęczmień. Chłopaki też dzisiaj są ostatni dzień, bo jutro wracają. Więc niestety wszystko co dobre szybko się kończy. Ale co? Jeśli będziecie chcieli więcej chłopaków, to... Ogólnie dzisiaj wleciał pierwszy vlog z chłopakami. Dzisiaj wleciał pierwszy vlog z chłopakami, został bardzo fajnie przyjęty, więc elegancko. No i dobra. O, to teraz ja wyłączam się.
Ja włączam.
Zapraszam na drugą perspektywę do Huberta i widzimy się zaraz, jak będziemy ruszać. No i chłopoczki lecą pierwsi. Ja za nimi.
Światełka, bomba. Poszli! Szybcy i wściekli. Ale patrzę, że nawet równo jedziemy i 60 z tym. 60 i Bizon jadą w podobnej prędkości, chyba że Julek po prostu nie wciska gazu do dechy. Tak też może być. No i co, dobra, widzimy się na polu. No i kosimy, nagrywamy na dwa. Dzień dobry. No tutaj trochę chuj strzelił ten pszenżyto. Trochę je chuj strzelił. Ale co? Coś tam się ukosi. O kurwa. Tak. Chyba rozrzutnik się zablokował. Eleganckie. O. Jest dobrze. Bo co, po jednym okrążeniu było z pół zbiornika, nie?
Jakoś tak, no.
No.
Zobaczymy dopiero dalej.
Tak. Julek, Julek jesteś? Dobra, dzięki.
Sprawdzanie łączności.
Tak. Tutaj trawica trawicą, ale nie jest złe.
No. Tak tam jest.
Tak.
Niziutko tniemy, bo słoma potrzebna. No i co, jeszcze dzisiaj będzie sprasowane i pewnie zwiezione. Tak kontroluję trochę, wiecie, czy wszystko ok, bo po ostatnich przygodach to trochę mam takie, wiecie, obawy. Jak ja to się śmieję, dla kurwy starczy. I to jest klimat żniw.
No. Kurzy się jak...
Ta. Tu trochę ładniejsze.
Ładniejsze.
I zielsko też ładniejsze.
No, może być.
No i co, nie ma co ukrywać. Plon poniżej oczekiwań. Ze zbiornik będzie, no trochę lepiej. <coughs> Ale suche kurwa jak
No, kurde,
jeden dzień słońca i zobaczcie jaka różnica. No ale co, ja nie będę ukrywał, plon poniżej oczekiwań. Nie spodziewałem się na kokosy, bo te pole było zaniedbane. No ale tak, z jesieni wygniło, a z wiosny wysuszyło. No, coś tu leci, no ale mówię, rewelki nie ma. No trudno, no co. Nikt nie usiądzie i nie będzie płakał, no takie życie na roli. Jeżdżę dwójką, tam w tamtym końcu jest ładniejszy. Zresztą jak widzieliście wcześniej. No i w tamtej z powrotem.
No, ładnie.
Tu najgorzej, bo bruzda. Kurwa, będzie ciężko kosić. O, tutaj gdzie było więcej obornika i było mokro, to ładnie.
Ładnie.
A tak, to no to chujnia, no. Dobra, chuj, ogarniemy. Oficjalnie koniec. Co? Dobra. Pszenżyto machnięte. No co, w tym roku po prostu trzeba skosić to, co jest. I tyle. Nic innego nie wymodzimy. Git? Kurwa jebana i szczotka. No i sypiemy.
<laughs> Dokładnie, teraz już można tańczyć, cieszyć się. Ale patrz, suchutkie, bo zajebiście leci. Na początek trochę syfu poleciało, bo były za bardzo sita otwarte. Ale to się na spokojnie owieje. No i co? Po żniwach. Jeszcze jęczmień. Pa, idą haskie. Uważaj ta, bo na ciągnik to mogą wskoczyć. Uważaj ta, żeby na ciągnik wam nie wskoczyły. <laughs> Dobra, to ja jadę, tak? Na razie. Co? Dobra. Tak to jest, jak się nie wyłączy świateł na polu i ciągnik stoi na światłach. Ty masz mikrofalówkę? Weź. Jak ta pani tak ciągnie te haskie, to może i 60 pociągnie. Zapytaj.
Czekajcie. Co? Człowieku, nie jeden by ciągnął. <laughs> Albo ona nie jednego wyciągnęła za tą smycz. No i poszli. Tak jak mówię, no co? Ten rok jest rokiem, gdzie się wyszło na zero. O zarobkach nie można mówić. Jeszcze jedynie sezon aroniowy został, więc zobaczymy, jak sezon aroniowy się popisze. No ale nawet patrząc tu, no widzicie, to jest obok siebie. Tutaj jest żyto, ja miałem pszenżyto. No co, no i obornik był dany, i odżywki, i to, i tamto, no ale nic to nie dało, tak? No więc co zrobić? Fu, fu. Dobra, także co? Widzimy się w domu i tyle.
Wrzucił, co za... Dawaj. Na pych palisz? No. Dawaj. I... Kurwa. Dawaj szybciej! No, kurwa. Ta, chuja. Za blisko.
Ta, chuja! Ta, mówiłeś w lewo. Będzie.
Mówiłem to. A na co te wiadro tutaj?
Żebyś się pytał.
Okej.
On ma taki łeb jak Ferb.
Jak to?
No Phineas i Ferb był.
Czym ja mam ładować, kurwa? Palcami?
Co ja na to mogę poradzić?
No idź po łopatę.
Co? Kurwa, nie rzucaj mnie na dół.
Kurwa, łopaty nie ma. Idziemy szukać łopaty. O! Tu nie ma. Tu nie ma. Nie ma. Tu. Nie ma. Kurwa, gdzie ta łopata? Tu. Nie ma. Nie ma.
Tam są.
Kurwa. Dobra, zaraz przyjdę.
Gdzie idzie? Co?
Łopatę.
Ty nie śpiesz się za mocno i się wyjebiesz.
No właśnie tak, kurwa, wiesz. No i tak to jest, proszę bardzo. Bizonik stoi, osioł się patrzy. Co się kurwa patrzysz? Co się patrzysz? Problem masz jakiś? No. O, cholera. Tak jest, to jest życie, nie? To jest życie. Bizonik se stygnie. Po robocie. <clears throat> No i tak to jest. O kurwa, jakie wielkie te łopaty. Dobra, biorę tą mniejszą. Pierdolę tam, kurwa. <laughs> Aj, laj, laj, laj. 4 razy po 2 razy, 8 razy, raz po raz. O północy ze 2 razy i nad ranem jeszcze raz. Co jest, kurwa? No? Poszli. Skurwysyny. Kurwa.
<laughs> Ja tu content robię, kurwa, człowieki. Dobry.
Dobry.
A to jakaś przerwa na obiad, czy co?
Tak.
A, no dobra. To czekaj, też tę przerwę zrobię. <laughs> Kurwa. Aż się wystraszył. O! Kurwa.
Chcesz, Hubert, tą dużą łopatę?
No.
No masz. A ty mi daj tamtą.
<laughs>
Nie, ty nie rzucaj.
Na spokojnie. Oj, chuj, już mam przeżyto w butach.
Panie, bogactwo.
O kurwa, ja się zapot. Prawie.
No kurwa, rzucaj na górę, a nie mi podgarniasz.
<laughs> Ja ci podgarniam będę, człowieku.
No, jakie dużo dobrstwa tu jest.
A ja patrz, ja chłopie, ja stoję, kurwa mi... <laughs> Butów mi nie widać.
Tylko żeby nie było tak pół na pół, nie? Że pół na górę, pół na dół.
Postaramy się.
Jak chcesz, to wszystko możemy na dół sypać.
Nie, nie.
<laughs> Ja, nie ma problemu. Kurwa, trzeba jakąś inną taktykę obrać. Żeby to rzucać.
Idzie.
Co? Mogłeś bliżej podjechać. O. Pomyśl sobie, że to jest śnieg i musisz odwalić podjazd. I tak se przerzucaj, nie?
Kurwa, jakby śnieg był tak ciężki, to bym to pierdolił w dupę.
Tylko mi łeb nie przyjeb. Pamiętaj, mam na głowie GoPro Hero 10. I to jeszcze nie moje. <laughs>
Ty, ale się leści to zboże.
No.
Rzucasz czy nie, kurwa?
No nie wiem, bo tak ty stoisz, ja stoję.
No.
Na 3-4.
Kurwa, w łapę ci przyjebie.
<laughs> Ja pierniczę. To jest hit. Kurwa tam.
Tak, widzowie, wygląda żmijka 3-punktowa.
Zostawimy to, zwalimy to do 8 nam zejdzie. <laughs> Trzeba po kojota zadzwonić.
O, on jak zacznie machać, to człowiek takie kieliszkiem.
O. Nagarnąć ci? Nie? Jaćka, pomóc ci?
Nie, dam sobie radę.
To ci pomogę.
Ej, już sporo wrzucili.
Co?
Już sporo wrzucili.
No, z pół tony będzie.
Nie no, przecież to ciężkie jest, to tu ze 3 tony jest.
Może lepiej nawet.
Czekaj, tak mało. Jeszcze, jeszcze. O.
O, liczcie łopaty, to wtedy będziemy wiedzieli, jaka była wydajność.
I zważymy jedną, kurwa, na sam koniec.
No.
Na pewno.
Ja już nie pamiętam, ile wsypałem. Ze trzy...
No to czekajcie, jeszcze to przesypcie raz, to stąd i potem z powrotem i wtedy liczcie.
Na dół? Aha. No tak.
No, jak widzicie, już rozładowane, 60 na miejscu. Przyczepa również na miejscu, my kończymy dzisiejszy dzień, idziemy palić ognisko, posiedzieć sobie, wychillować trochę, bo chłopaki jutro już będą jechać, więc tego vloga kończymy. Jeszcze chłopaki będą na kolejnym vlogu, bo w sumie nagrywałem dzisiaj dwa naraz, ale w tym vlogu my się z wami żegnamy. Także co, jeśli wam się spodobało, łapeczka w górę, wbijajcie do niego na TikToka i na YouTube'a, do Juliana tak samo na TikToka i co? Zostawcie łapeczkę w górę, pozytywny komentarz i słyszymy się w kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się, cześć.
Siemano.
Na razie.